Kiedy Słowo Boże nie działa w twoim życiu, istnieje coś, co blokuje przepływ błogosławieństw. Są chrześcijanie, którzy żyją w ciągłej walce finansowej, mimo że są oddani Królestwu. Dlaczego tak się dzieje? David Yonggi Cho zawsze uczył, że istnieje duchowa droga prowadząca do boskiej obfitości, ale wielu nie zna praktycznych zasad, jak tę drogę osiągnąć. W Księdze Przypowieści cztery siedem napisano: Mądrość jest rzeczą najważniejszą, zdobądź mądrość, a wszystko, co posiadasz, przeznacz na pozyskanie zrozumienia. To punkt wyjścia, aby zrozumieć, dlaczego wielu wierzących wciąż żyje w niedoborze. Nie dlatego, że brakuje im wiary, ale z powodu braku zastosowanej wiedzy dotyczącej tego, jak Bóg działa w sferze finansowej. Kiedy po raz pierwszy poszedłem do świątyni w Korei, usłyszałem, jak David Yonggi Cho naucza na ten temat. Pokazywał tysiącom ludzi, że ubóstwo nie jest wolą Bożą dla żadnego chrześcijanina. Ale to, co wielu nie dostrzega, to kluczowa różnica między świadomością tego, a odpowiednim ustawieniem się, aby otrzymać. To tak, jakby stać pod wodospadem błogosławieństw z odwróconą ku dołowi szklanką. Obfitość tam jest, ale nic z tego nie zbierasz. Pierwszą zasadą, którą Cho nauczał, była bezpośrednia więź między twoim życiem modlitewnym a twoim życiem finansowym. Wielu chrześcijan modli się o finanse w sposób powierzchowny, z ogólnymi prośbami. Ale prawdziwa modlitwa, która zmienia twoją rzeczywistość finansową, jest konkretna, szczegółowa i stała. Kiedy modlisz się tylko mówiąc: Panie, pomóż mi finansowo, to tak jakby prosić lekarza: ulecz mnie, nie wyjaśniając konkretnych objawów. David Yonggi Cho podkreślał, że powinniśmy modlić się z podanymi liczbami, datami i jasno określonymi celami. Opowiadał o okresie, kiedy jego kościół potrzebował konkretnej kwoty, aby zbudować nową świątynię. Nie modlił się tylko prosząc o pomoc finansową. Modlił się o dokładną kwotę, z potrzebnym terminem, wizualizując każdą przychodzącą darowiznę. To jest modlitwa, która przełamuje finansowe bariery. A co się dzieje w wymiarze duchowym, gdy zaczynasz modlić się w ten sposób? Cho uczył, że istnieją niewidzialne siły działające przeciwko twojemu dobrobytowi. Wróg wie, że prosperujący chrześcijanin to taki, który może finansować postęp królestwa. Dlatego trwa prawdziwa duchowa wojna wokół twoich finansów. To sprawia, że zastanawiam się, ile czasu poświęcasz na modlitwę, w szczególności za swoje finanse.
Nie tylko na ogólne prośby, ale na strategiczne modlitwy, które identyfikują blokady i ogłaszają z autorytetem wyzwolenie finansowe? Wiele osób chrześcijańskich poświęca godziny, modląc się o uzdrowienie, o rodzinę, o posługi, ale tylko kilka minut modli się strategicznie za swoje finanse. Drugą zasadą, którą ujawniał Cho, jest moc słów, które wypowiadasz na temat swojego życia finansowego. Istnieje duchowa siła w słowach, które wypowiadasz. Czy masz zwyczaj narzekać na swoją sytuację finansową? Mówić o niedoborze? Potwierdzać ustnie swoją biedę? Cho nauczył, że nasze słowa tworzą naszą duchową rzeczywistość, która ostatecznie manifestuje się w świecie fizycznym. Pamiętam historię, którą Cho opowiadał o pewnej pani z jego kościoła. Żyła w skrajnej biedzie, ale była zagorzałą osobą wierzącą. Pewnego dnia, po kazaniu na temat deklaracji wiary, postanowiła całkowicie zmienić swój słownik. Mimo że żyła w trudnych warunkach, zaczęła dziękować za obfitość, ogłaszać dobrobyt i mówić tak, jakby już miała to, co pragnęła. W ciągu kilku miesięcy pojawiły się nowe możliwości, prosperujący biznes i jej rzeczywistość zmieniła się całkowicie. Co deklarujesz na temat swoich finansów? Twoje słowa są zgodne z niedoborem czy obfitością? To punkt do głębokiej refleksji. Często, nie zdając sobie z tego sprawy, możesz ogłaszać swoje własne ograniczenia finansowe przez słowa, które wypowiadasz na co dzień. Trzecim elementem, który Cho zawsze podkreślał, jest profetyczny wymiar modlitwy o finanse. Nie mówimy tu tylko o proszeniu i czekaniu, ale o otrzymywaniu konkretnych objawień dotyczących tego, jak Bóg chce cię pobłogosławić. Wiele osób chrześcijańskich czeka, aż dobrobyt przyjdzie w określony sposób, podczas gdy Bóg stara się go przynieść zupełnie inną drogą. David Yonggi Cho nauczał o znaczeniu bycia w harmonii z Duchem Świętym, aby otrzymać szczegółowe wskazówki. On sam opowiadał, jak otrzymywał precyzyjne instrukcje dotyczące inwestycji, partnerstw i decyzji finansowych, które w danym momencie wydawały się nielogiczne, ale później okazywały się niezwykle korzystne. Czy prosiłeś Boga nie tylko o zaopatrzenie, ale również o wskazówki, jak to zaopatrzenie powinno do ciebie dotrzeć? To pytanie, które zadaje niewielu chrześcijan. Większość po prostu prosi o błogosławieństwa, nie starając się zrozumieć boskiego sposobu ich otrzymania w swojej konkretnej sytuacji. Widzę wielu szczerych wierzących, którzy ciężko pracują, Wiernie oddają swoje dziesięciny, składają hojne ofiary, ale nadal zmagają się z problemami finansowymi. Kiedy z nimi rozmawiam, odkrywam, że stosują jedynie zewnętrzną formułę pomyślności pozbawioną bliskiego połączenia z duchem, który ujawnia spersonalizowane ścieżki błogosławieństwa. Czwarty podstawowy zasadą nauk Cho o dobrobycie jest wewnętrzna transformacja. Zawsze twierdził, że prawdziwa walka o dobrobyt odbywa się najpierw w umyśle. Wiele osób chrześcijańskich nosi emocjonalne i mentalne blokady związane z pieniędzmi. Poczucie winy z powodu dobrobytu, strach przed bogactwem, tożsamość związana z niedoborem, traumy finansowe z przeszłości. Opowiadał o członkach Kościoła, którzy nawet gdy zaczynali odnosić sukcesy, nieświadomie sabotowali swoje własne osiągnięcia, ponieważ nie czuli się godni lub obawiali się, że dobrobyt oddali ich od Boga. To głęboka mentalna programacja, którą należy zidentyfikować i przemienić poprzez modlitwę. Pytanie, które teraz do ciebie kieruję, brzmi: jakie są twoje wewnętrzne blokady związane z pieniędzmi? Czy istnieje jakieś ograniczające przekonanie dotyczące dobrobytu, które wchłonąłeś przez całe życie? Może dorastałeś w przekonaniu, że pieniądz jest źródłem wszelkiego zła, błędna interpretacja pisma, lub że łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igły, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Inny werset, który często jest błędnie stosowany. Napisz poniżej, czy identyfikujesz któreś z tych blokad w swoim życiu. Podziel się, jaka negatywna wiadomość o pieniądzach została zasiana w twoim sercu i może powstrzymywać cię od finansowego postępu. Ta szczera refleksja jest pierwszym krokiem do wyzwolenia. David Yonggi Cho powiedziałby ci w tym momencie: mój synu, moja córko, twoje relacje z finansami wiele mówią o twoim związku z Bogiem. Nie bój się dokładnie zbadać tego obszaru i napisać w komentarzach objawienia, które Duch Święty przynosi do twojego serca teraz. Piątym kluczowym aspektem, którego Cho uczył, jest wspólnotowy wymiar modlitwy o dobrobyt. Założył słynne rodzinne grupy modlitewne, gdzie ludzie spotykali się, aby modlić się za siebie nawzajem, w tym w kwestiach finansowych. Istnieje zwielokrotniona moc, gdy chrześcijanie łączą siły, aby wstawiać się nawzajem o wspólny dobrobyt.
W Kościele Ewangelii Pełnej w Yoido te grupy nie tylko modliły się razem, ale także dzieliły się możliwościami, profesjonalnymi kontaktami, a nawet zasobami w trudnych momentach. Ten wspólnotowy wymiar dobrobytu jest często ignorowany w naszym indywidualistycznym chrześcijaństwie zachodnim. Czy jesteś częścią grupy modlitewnej, która w szczególności interceduje za kwestie finansowe? Czy masz partnerów modlitewnych, którzy znają twoje cele finansowe i modlą się z tobą o nie? Jeśli nie, to może być jeden z powodów, dla których wciąż napotykasz ograniczenia. Biblia mówi, że jeden goni tysiąca, ale dwóch odpędza dziesięciu tysięcy. Istnieje wykładnicza multiplikacja, gdy jednoczymy się w celu. Cho często mówił również o znaczeniu wytrwałości w modlitwie o finanse. Opowiadał, jak modlił się przez lata, zanim zobaczył spełnienie niektórych obietnic finansowych. Większość chrześcijan modli się w sprawach finansowych przez kilka tygodni lub miesięcy, a kiedy nie widzą natychmiastowych rezultatów, porzucają duchową walkę, dochodząc do wniosku, że to nie była wola Boża. Pamiętam historię, którą Cho dzielił się o przedsiębiorcy z jego kościoła, który stracił wszystko w nieudanym inwestycji. Ten człowiek zaczął codziennie modlić się o przywrócenie finansowe, będąc konkretnym w swoich prośbach. Przez prawie dwa lata nic się nie zmieniało. Niektórzy sugerowali, że powinien zaakceptować swoją nową sytuację jako boską wolę, ale on wytrwał, a w trzecim roku pojawił się szereg możliwości, które nie tylko przywróciły to, co stracił, ale także pomnożyły to wielokrotnie. Ile błogosławieństw finansowych odmówiłeś sobie, rezygnując z walki modlitewnej przed czasem? To ważne pytanie do rozważenia. Wytrwałość w modlitwie nie jest ludzką upartością, ale dostosowaniem się do wytrwałej natury samego Boga. Siódmym fundamentalnym aspektem nauczania Cho na temat pomyślności jest kwestia zarządzania. Zawsze podkreślał, że celem pomyślności nie jest osobisty komfort, ale postęp Królestwa Bożego. Wiele osób wierzących pozostaje w niedostatku, ponieważ Bóg wie, że jeśli by się wzbogacili, używaliby wszystkiego tylko dla własnej korzyści. Cho nauczał, że powinniśmy okazywać wierność w małych sprawach, zanim otrzymamy dużo. Opowiadał, jak rozpoczął swoją kościół w małym namiocie, z niezwykle ograniczonymi zasobami, ale od samego początku odkładał procent na misyjne cele, nawet gdy ledwo miał wystarczająco na podstawowe potrzeby lokalnej wspólnoty. To jest trudne pytanie. Jeśli Bóg jutro potroiłby twoje dochody, jak wykorzystałbyś ten wzrost?
Ile przeznaczyłbyś na rozwój Ewangelii, pomoc potrzebującym, wsparcie dla ministerstw? Jeśli twoja odpowiedź obejmuje przede wszystkim poprawę twojego osobistego stylu życia, może to być jeden z duchowych blokad w drodze do twojej pomyślności. Ósmy zasad, który Cho podkreślał, to moc wizualizacji w modlitwie o finanse. Nauczał, że prawdziwa wiara to nie tylko abstrakcyjne przekonanie, ale dostrzeganie duchowymi oczami tego, o co się prosi. Kiedy modlimy się o pomyślność, powinniśmy szczegółowo wizualizować, jak ta manifestacja będzie wyglądać. Cho opowiadał, jak przed budową ogromnej świątyni w Yoido spędzał godziny na wizualizacji każdego szczegółu, nabywania działki, stawiania fundamentów, wznoszenia ścian, przybywających zasobów. Widział oczami wiary, zanim zobaczył to oczami fizycznymi. To nie jest technika pozytywnego myślenia, ale biblijna zasada autentycznej wiary. Czy potrafisz wyraźnie wizualizować rodzaj pomyślności, którego szukasz? A może twoje modlitwy finansowe są niejasne i ogólne? Klarowność w wizualizacji rodzi klarowność w manifestacji. Jak mówi przysłowie, gdzie nie ma wizji, lud ginie. Dziewiątym kluczowym aspektem nauk Cho jest moc wdzięczności z wyprzedzeniem. Często mówił o tym, jak powinniśmy dziękować Bogu za błogosławieństwa finansowe, jakbyśmy już je otrzymali. To nie jest technika manipulacyjna, ale szczera demonstracja wiary. Cho opowiada historię o tym, jak w momentach skrajnego niedoboru w historii Kościoła zwoływał liderów na sesje dziękczynne, podczas których chwalili Boga za dary, które jeszcze się nie pojawiły, ale które były obiecane w Słowie. W wielu przypadkach niespodziewane dary przychodziły zaraz po tych momentach wcześniejszego dziękczynienia. Czy masz nawyk dziękowania za finansowe błogosławieństwa, których jeszcze nie widziałeś? A może twoje modlitwy są dominowane jedynie przez prośby i błagania? Wczesna wdzięczność jest językiem dojrzałej wiary. Dziesiątym zasadą, którą Cho podkreślał, jest znaczenie postu w walce o uwolnienie finansowe. Uczył, że istnieją pewne rodzaje blokad duchowych, które można usunąć tylko za pomocą modlitwy i postu. Finanse często mieszczą się w tej kategorii, ponieważ materializm jest jednym z najpotężniejszych idolów w naszym społeczeństwie. Cho dzielił się specyficznymi okresami, gdy Kościół zmagał się z poważnymi wyzwaniami finansowymi oraz jak zwoływał wspólne posty, które były skupione wyłącznie na uwolnieniu zasobów. Świadczył, że po tych okresach poświęcenia blokady były usuwane, a zasoby napływały w niewytłumaczalny sposób. Kiedy ostatni raz pościłeś w sposób szczególny w kwestii finansowej?
Ta duchowa dyscyplina jest często pomijana w kontekście finansów, ponieważ wydaje się sprzeczna. Pościć, pozbawić się czegoś, aby otrzymać obfitość. Jednak post łamie moc materializmu i przekierowuje nasze serce, aby w pełni polegać na Bogu. Dodatkową zasadą, którą Cho zawsze podkreślał, jest znaczenie siewu finansowego w czasach niedoboru. Uczył, opierając się na drugiego liście do Koryntian dziewięć, sześć, jedenaście, że czas największego finansowego ucisku może być strategicznym momentem na dawanie, nawet jeśli ofiarnie. On opowiadał niesamowite historie o członkach swojej wspólnoty, którzy w momentach skrajnego kryzysu finansowego czuli, że duch prowadzi ich do składania znaczących darów na rzecz Królestwa. Wiele osób uważało to za szaleństwo lub nieodpowiedzialność, ale te akty posłuszeństwa często otwierały bramy niespodziewanych błogosławieństw. To jest trudne pytanie. Czy masz odwagę inwestować finansowo, nawet gdy przeżywasz niedobory? Czy raczej skłaniasz się do zamykania dłoni i przechodzenia w tryb przetrwania? Cho nauczał, że istnieje duchowa mądrość w sianiu w najmniej spodziewanych czasach, ponieważ to pokazuje radykalne zaufanie do Bożej prowizji. Kolejną fundamentalną zasadą nauk Cho dotyczących dobrobytu jest znaczenie konkretnych deklaracji dotyczących Twoich finansów. Nie tylko zachęcał do szczegółowych modlitw, ale także do nawyku głośnego wygłaszania konkretnych, opartych na piśmie deklaracji dotyczących życia finansowego. Opowiadał, jak zachęcał członków swojej wspólnoty do pisania finansowych deklaracji opartych na Słowie Bożym i codziennego głośnego ich wygłaszania. Nie traktował tego jako magicznej formuły, ale jako sposób na zaprogramowanie umysłu i ducha w zgodzie z boską prawdą, przeciwstawiając się wiadomościom o niedoborach, którymi świat nas nieustannie bombarduje. Czy masz konkretne deklaracje, które wygłaszasz dotyczące swojego życia finansowego? A może pozwalasz, aby negatywne okoliczności dyktowały to, w co wierzysz i co deklarujesz? Słowa tworzą światy, zarówno w sferze duchowej, jak i psychologicznej. Co twoje usta kreują w odniesieniu do twoich finansów? Cho również podkreślał znaczenie zgodności między działaniami naturalnymi a oczekiwaniami nadprzyrodzonymi. Uczył, że chociaż źródłem dobrobytu jest Bóg, to często wykorzystuje On naturalne kanały do Jego manifestacji. Wiele chrześcijan oczekuje cudów finansowych, ale nie przygotowuje się naturalnie, aby je otrzymać. Nie edukuje się finansowo, nie rozwija umiejętności cenionych na rynku, nie zarządza mądrze tym, co posiada.
Opowiadał, jak zachęcał członków swojej wspólnoty do dążenia do doskonałości w swoich karierach i biznesach jako formy przygotowania na przyjęcie błogosławieństw. Mówił, że pilność, kompetencja i uczciwość w pracy to sposoby na oddanie czci Bogu i otwieranie drzwi do dobrobytu. Szczerze się zastanów, czy oczekiwałeś cudów finansowych, zaniedbując swoje naturalne przygotowanie do ich otrzymania? Czy są umiejętności, które musisz rozwijać, edukacja, której musisz poszukiwać lub nawyki, które musisz kultywować, aby dostosować się do dobrobytu, którego pragniesz? Mało wspólnym aspektem nauk Cho na temat dobrobytu jest rola odpoczynku w cyklu obfitości. Obserwował, że wielu chrześcijan wpada w pułapkę nieustannego aktywizmu, pracując nadmiernie w próbie wyprodukowania dobrobytu, co prowadziło ich do chorób fizycznych i duchowych. Cho nauczał, że sabatowy odpoczynek nie jest tylko przykazaniem dla naszego zdrowia, ale duchową zasadą rządzącą przepływem dobrobytu. Opowiadał, jak w najintensywniejszych momentach budowania swojego ministerstwa rezerwował święte chwile całkowitego odpoczynku, ufając, że Bóg nadal będzie działał, nawet gdy on się zatrzymywał. To ważne pytanie. Czy respektujesz cykle pracy i odpoczynku, które Bóg ustanowił? Czy żyjesz w stanie ciągłego wyczerpania, próbując własnym wysiłkiem wyprodukować to, co może przyjść tylko przez łaskę? Odpoczynek to nie bezproduktywność. To strategiczne przestawienie się na nowe fale zaopatrzenia. Cho także często poruszał kwestię hojności jako klucza do ciągłego dobrobytu. Uczył, że istnieje różnica między dawaniem z obowiązku, jak w przypadku dziesięciny, a dawaniem z spontanicznej hojności, napędzanej miłością. To pierwsze spełnia minimum wymagań, to drugie aktywuje wyższe wymiary błogosławieństwa. Opowiadał niesamowite historie o osobach, które praktykowały radykalną hojność, nie tylko dając to, co było wygodne, ale poświęcając się i jak te osoby doświadczały nadzwyczajnych poziomów boskiej opieki, nie traktując tego jako matematycznej transakcji z Bogiem, ale jako wynik serca zharmonizowanego z samą hojnością Boga. Jak hojny byłeś? Czy dajesz tylko minimum wymagane? Czy szukasz okazji, aby okazać hojność ponad oczekiwania? Taka postawa duchowa może być jednym z kluczy do odblokowania nowych poziomów dobrobytu w twoim życiu. Inną potężną zasadą, którą głosił Cho, jest znaczenie wypowiadania wyzwolenia nad konkretnymi długami. Nie postrzegał długów tylko jako problemu finansowego, ale jako rodzaj duchowej niewoli, którą należało zerwać poprzez strategiczną modlitwę. Zalecał ludziom, aby spisali wszystkie swoje konkretne długi i modlili się o każdy z nich z osobna, ogłaszając wyzwolenie w imieniu Jezusa. Nie traktował tego jako magicznej formuły, która sprawi, że długi znikną natychmiast, lecz jako duchową walkę o wyzwolenie, która zrealizuje się poprzez mądrość, dyscyplinę i boskie okazje. Czy modliłeś się konkretnie o każdy dług w swoim życiu? Czy traktujesz zadłużenie jedynie jako matematyczny problem, nie zajmując się jego wymiarem duchowym? Cho uczył, że istnieją duchy biedy i finansowej niewoli, które należy bezpośrednio stawić czoła poprzez modlitwę. Jedną z ostatnich zasad, które Cho nieustannie podkreślał, jest związek między konkretną posłuszeństwem a konkretnym zaopatrzeniem. Uczył, że często Bóg daje szczególne instrukcje, które wydają się nielogiczne lub niezwiązane z potrzebami finansowymi, ale które tak naprawdę są kluczami do uwolnienia zasobów. Opowiadał historię ludzi, którzy otrzymali konkretne wskazówki od ducha, zmiany kariery, przeprowadzki geograficzne, rozpoczęcie nowych projektów, które początkowo wydawały się ryzykowne lub finansowo nieopłacalne. Jednak ci, którzy posłuchali, odkryli, że te instrukcje były w rzeczywistości bramami do nowych poziomów zaopatrzenia. Czy zwracasz uwagę na konkretne wskazówki od Ducha Świętego dotyczące twojego życia finansowego? Czy jest jakaś wskazówka, którą otrzymałeś, ale opierałeś się jej z powodu strachu lub ludzkiej logiki? Posłuszeństwo odniesieniom boskim często poprzedza konkretne przejawy dobrobytu. David Yonggi Cho nauczał, że modlitwa o finanse to nie tylko otrzymywanie zasobów, ale także transformująca relacja z Bogiem, która wpływa na wszystkie aspekty życia. Kiedy modlimy się we właściwy sposób o dobrobyt, nie szukamy tylko materialnego komfortu, ale dostosowania się do wiecznych celów Boga. Wielu pozostaje w braku, ponieważ ma zniekształcone wyobrażenie o tym, czym jest biblijny dobrobyt. Nie chodzi o egoistyczne gromadzenie, ale o obfitość, która służy wypełnianiu boskich celów. Nie chodzi o status czy porównania, lecz o zarządzanie i wpływ na królestwo. Stosując te zasady w swoim życiu modlitewnym, rozpoczniesz podróż transformacji, która wykracza daleko poza finanse, wpłynie na twój charakter, relacje, światopogląd i wieczny wpływ. Prawdziwy dobrobyt, który Bóg pragnie dla ciebie, jest holistyczny i ma cele, które przekraczają to życie.
Módlmy się razem teraz, stosując te zasady. Ojcze Niebieski, w imieniu Jezusa przychodzę przed Twój tron z wdzięcznością i oczekiwaniem. Uznaję, że żyłem poniżej przywilejów, które ofiara Chrystusa zdobyła dla mnie, szczególnie w sferze finansowej. Dziś biorę władzę nad każdym duchem ubóstwa, niedostatku i ograniczenia, które działa w moim życiu. Łamię w imieniu Jezusa każde przekleństwo pokoleniowe związane z finansami, które wpłynęło na moją rodzinę. Deklaruję, że jestem dzieckiem Króla Wszechświata, dziedzicem wszystkich obietnic obfitości zawartych w Twoim słowie. Odmawiam przyjęcia mniej niż Twoje pełne zaopatrzenie dla mojego życia. Teraz wyobrażam sobie, jak długi są umarzane, pojawiają się boskie możliwości, zasoby płyną z niespodziewanych źródeł, a moja zdolność do błogosławienia innych rośnie wykładniczo. Zobowiązuję się być wiernym zarządcą zasobów, które mi powierzasz. Deklaruję, że będę się rozwijał nie dla egoistycznej satysfakcji, ale aby posuwać Twoje królestwo naprzód, być błogosławieństwem dla potrzebujących i gloryfikować Twoje imię wśród narodów. Duchu Święty, objaw mi wszelkie zablokowania w moim sercu, wszelkie ograniczające przekonania lub wzorce myślenia, które nie są zgodne z Twoim słowem na temat dobrobytu. Przemień mój umysł i serce, aby mogłem przyjąć wszystko, co przygotowałeś dla mnie. Z góry dziękuję za każde zaopatrzenie, każdą możliwość, każdą obfitość, którą już uwolniłeś w duchowym świecie i która wkrótce objawi się w naturalny sposób. Przyjmuję z wiarą transfer bogactwa od niegodziwych do sprawiedliwych, który obiecuje Twoje słowo. W potężnym imieniu Jezusa. Amen. Mój przyjacielu, moja przyjaciółko, dzisiaj zaczynasz nowy rozdział w swojej finansowej podróży. Nie ma znaczenia, jak długo zmagałeś się z niedostatkiem, ile modlitw wydaje się nie być wysłuchanych, ani jak niemożliwa wydaje się twoja obecna sytuacja. Bóg, który rozdzielił Morze Czerwone, pomnożył chleb i ryby oraz przemienił wodę w wino, jest tym samym Bogiem, który teraz słyszy twoje modlitwy. Wyjdź z tej wiadomości z nowym postanowieniem, aby strategicznie modlić się o swoje finanse. Zastosuj zasady, które wspólnie omówiliśmy. Konkretną modlitwę, deklarację wiary, wizualizację, wdzięczność z wyprzedzeniem, wytrwałość, wspólnotę z innymi wierzącymi oraz posłuszeństwo szczególnym wskazówkom. Spisz swoje cele finansowe, codziennie się za nie módl, konsekwentnie deklaruj Słowo Boże w swoim życiu. I pamiętaj, twoja finansowa walka nie dotyczy tylko twojej osobistej wygody, lecz twojej zdolności do wpływania na Królestwo Boże w tej generacji.
Modlę się o finansową rewolucję w Twoim życiu, która będzie świadectwem dla świata o mocy i wierności naszego Boga.